Miało być o Zachemie, a skończyło się na Tusku i Putinie. Na konferencji prasowej posłanka Iwona Kozłowska wraz z bydgoskim radnym Robertem Langowskim zwróciła się z apelem do bydgoskich posłów Prawa i Sprawiedliwości w kontekście specustawy zachemowskiej.
I w tej ustawie jest propozycja, aby za remediację terenów zanieczyszczonych odpowiadał samorząd lokalny.
Zdaniem posłanki ta ustawa zrzuca w całości ogromne koszty rekultywacji terenów skażonych na samorządy.
Tereny zdegradowane były dofinansowane z budżetu państwa, a nie tylko z budżetu samorządów. Jeżeli mówimy tutaj o samorządzie choćby bydgoskim, to mogę powiedzieć, że te dwa miliardy, które tu są wstępnie przed kilku laty oszacowane, te dwa miliardy to jest budżet miasta na jeden rok. Czyli gdybyśmy mieli w jednym, w okresie kilku lat zremediować ten teren, a trzeba to robić szybko, to co, co rok kilkaset milionów złotych byśmy musieli odkładać albo brać kredyty na to, żeby zremediować ten teren.
Przynajmniej taka jest narracja bydgoskich polityków Platformy, bowiem jak wsłuchamy się w debacie w Senacie, to sytuacja niekoniecznie musi być taka, jak ją przedstawiono.
Przyznam, bo ja słuchałem debaty w Senacie nad tym, nad tą ustawą i tam senator Tyszkiewicz zadał wprost pytanie, czy samorządy będą musiały mieć jakikolwiek wkład własny. Już mówimy o tych kosztach dużej rekultywacji i minister Ozdoba odpowiedział jednoznacznie, że nie. Poruszam ten temat, bo tutaj słyszę retorykę, że w całości mają to samorządy pokrywać.
Tak, tak, taki jest. Mieliśmy takie, taką przedstawioną na sesjach i to kilkukrotnie jakby projekt tej ustawy, w których w tym projekcie jest wyraźnie napisane, skąd samorządy mogą sobie wziąć, i to jest jakby sprzed kilku tygodni, miesięcy.
Ta odpowiedzialność spada na samorząd. Proszę odpowiedzieć tak lub nie. Chodzi o to, że samorząd będzie realizował zadanie, kiedy będzie miał sto procent bez wkładu własnego zapewnione finansowanie. Tak? sto procent.
Podobno nie ma pytań, których można odpowiedzieć tak czy nie, ale w tym wypadku zrobię wyjątek i panie senatorze odpowiem precyzyjnie tak.
Samo jednak zapisanie, iż samorządy wykonują zadanie zlecone przez administrację rządową, o co apeluje Kozłowska, na pewno by zabezpieczyło interes samorządów. Miałoby to zagwarantować, niezależnie od tego, kto będzie rządził, że pójdą środki na rekultywację i nie będzie to martwa ustawa. Dlatego apel, aby w Sejmie nie odrzucać poprawek Senatu. Konferencję prasową zdominowała jednak Telewizja Polska, która chciała przejść na temat Tuska i Putina.
Pozwolę, może pani odpowie jednak, dlaczego rząd pana Donalda Tuska ukrywał te ustalenia właśnie, poprzedzając też trochę pierwsze pytanie dokonane z Rosjanami przed prezydentem i opinią publiczną. Chodzi tutaj oczywiście o relacje polsko-rosyjskie z roku dwa tysiące piątego do dwa tysiące siedemnaście.
To może ja zadam takie pytanie. Może pan powie coś na temat spotkań w dwa tysiące szesnastym roku premiera Morawieckiego z prezydentem Łukaszenką na temat relacji Polski z Putinem i prosił pana prezydenta Łukaszenkę o wsparcie w dobrych kontaktach z Putinem. Może możemy się teraz takimi pytaniami oczywiście przerzucać. Również pan Kaczyński, yy, sami słyszeliśmy, jak przygotował odezwę do przyjaciół Moskali, więc możemy się tym przerzucać, ale w tej chwili myślę, że temat, który poruszamy na dzisiejszej konferencji, jest niezmiernie istotny przede wszystkim dla mieszkańców Bydgoszczy i o tym rozmawiamy. I chciałabym, jeżeli jest pan przedstawicielem telewizji bydgoskiej, żeby pan też pomyślał o tym, że robimy to dla mieszkańców Bydgoszczy.
No, jako dziennikarz.
Zachem Bydgoszcz, bomba ekologiczna. To jest teraz bardzo istotny temat.
Realne zagrożenie.
czterdzieści lat, czterdzieści lat czekamy, aby ten teren został w końcu zrekultywowany, żeby była remediacja tego terenu i żeby nie było to obowiązkiem samorządu, tylko żeby współpracował rząd, który powinien samorządom w tej kwestii bardzo pomóc. Na
Treść pytań o Tuska przysłano z Warszawy.